No dzień dobry. Robi się robi cały czas. Nawet dużo bym powiedział. Dużo chociaż takich pierdół, no. Drobnych prac. To znaczy drobnych, ale wielu drobnych na każdej osadzie. <laughs> Grubsze, drobniejsze, jakiś tam drilling, jakieś sztucery, blazery dwa, drillingi dwa i jeszcze jakieś dwie. W sumie mam sześć osad na warsztacie. Kurde, jeszcze tyle, tyle to jeszcze chyba nigdy nie miałem. Tu jak widać będę osadzał stopkę z takimi wypustkami, więc musiałem zrobić, znaczy zakołkować otwory i zrobić trzeba nowe. I co tu trzeba obrobić teraz?
Tak w szybkim skrócie, z grubsza obrobiona. O, niestety, w stopkach czasem się zdarzają skazy w środku. O, szlifuje się i nagle dziura. No nic, czymś to się wypełni. Przy ostatecznym szlifowaniu już kolby później, bo jeszcze cała jest tutaj do odnowienia, jak widać. Z innej perspektywy trochę. Widzicie dwa różne rodzaje drewna zupełnie. Tu mamy wyższą klasę, pewnie jakaś ósma. No może nie aż ósma, chociaż ładne drewno. A tu mamy zwykłe pospolite, no. I teraz o czym chciałem powiedzieć. Odnośnie szlifowania przy odnawianiu osad. No jest różnica zdecydowanie. To drewno jest dużo twardsze i dużo bardziej tworzą się na nim rysy, które później ciężko jest usunąć. I o ile tą osadę możemy sobie szlifować śmiało papierkiem sto osiemdziesiąt dwieście czterdzieści, no bo są i głębokie dosyć jakieś wżery, wgniecenia, więc i tak trzeba będzie to zeszlifować. O tyle w tej tego nie polecam. Chyba że no naprawdę są jakieś y, grubsze tematy do usunięcia, ale problem jest taki, że później po grubym papierze tą osadę będzie bardzo ciężko doprowadzić do, do gładzi. Znaczy do gładzi w takim sensie, żeby nie było widać rys. O, bo ona gładka będzie, ale będą wid- będą widoczne te rysy wszystkie. Więc jeżeli nie ma naprawdę silnej potrzeby, żeby to y, mocno drzeć, to nie należy schodzić poniżej papieru trzysta sześćdziesiąt, a nawet czterysta. Ja tutaj miejscami trzysta sześćdziesiąt poleciałem, bo, no bo było sporo wgnieceń takich, które nie chciały mi wyjść, więc musiałem je zeszlifować. No nie były na szczęście jakieś bardzo głębokie. A mimo to od papieru trzysta sześćdziesiąt lakierniczego, czyli on dosyć jest jednorodny, nie tak jak te do drewna, że niby dwieście czterdzieści czy trzysta sześćdziesiąt, a rysy czasem robi jak setka. Wraz rys mi narobiło i teraz już nawet oscylacją przeleciałem czterysetką i wraz te rysy po ręcznym szlifowaniu trzysta sześćdziesiąt mi zostają. Także jeszcze sporo roboty tu przez to mi zostało. Później przy wykończeniu olejowym naprawdę y, będzie widać te rysy, bo gdybyśmy to lakierowali albo politurą pokrywali, to te mikrorysy nie byłyby widoczne, ale przy oleju no będzie pod światło widać wszystkie rysy, jakie zostaną. Więc y, tak jak mówię, nie należy przesadzać z grubością papieru, jak najdrobniejszym. Y, drewno wyższej klasy, twardsze, obrabiamy. Tutaj nie ma tego problemu, bo miękkie drewno dużo łatwiej później doprowadzić do, do gładkości.
Tu już czółenko mam z grubsza wyszlifowane ręcznie. Oczywiście, czego nie powiedziałem na początku, to jeżeli pracujemy drobnymi papierami tylko, to tym bardziej ważne jest całe to drewno dobrze umyć, odtłuścić acetonem, spirytusem jakimś, w sensie denaturatem. No zależy, czym to było wykończone. Nie, nie zawsze olej się ładnie, nie każdy olej się acetonem dobrze wymywa. No. Także tutaj dużo pracy już włożyłem w to, do ręcznego szlifowania, w zasadzie czterysetką, dziewięćdziesiąt procent, no bo w kilku miejscach musiałem troszkę grubszym, no bo, bo jednak te wgniecenia wraz zostawały. Ale tu jeszcze kupa pracy przede mną, jak widzicie, jest <laughs> duża różnica w drewnie. Chociaż ta część jest nieco ciemniejsza, ale, no ale widać jeszcze tutaj kupę miejsc, gdzie zostało do wyszlifowania. Jak widzicie, trochę roboty jest. No. A co ciekawe, jedna, jeden drilling, znaczy osada od drillinga, przyleciała na renowację do mnie z U S A. Widocznie tam już nie ma fachowców, kurka wódka.
No i tak to z grubsza wygląda robota. No jak widać, jest tego trochę. Sześć naraz. I kratki w trzech, i chropowatości, i odnowienie, i naprawa, i dorabianie jakiejś pierdół. Także się schodzi. Stąd tylko taki przekrojowy filmik, no bo nie mam za bardzo czasu, żeby po prostu nagrać jakiś konkretny w tym momencie. Jak się obrobię z tym wszystkim, co teraz mam, to zrobię jakiś film. Może o narzędziach do kratek i o kratkach, tak pomyślałem. O ile chcecie oczywiście. Jak nie, to co innego. Może coś z C N C? Albo dalej będę rzeźbił swoją kolbę kolejną. To tyle na dzisiaj. Nara.